NATO znów ostrzega Rosję. Amerykański wywiad twierdzi, że Rosja rozpoczęła rozmieszczanie pocisków średniego zasięgu w Kaliningradzie. Mogą one nie tylko dosięgnąć wszystkich europejskich sojuszników NATO, ale także przenosić broń nuklearną. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i przedstawiciele NATO twierdzą, że jest to złamanie podpisanego przez Rosjan traktatu sprzed trzydziestu jeden lat. Zakazywał on używania, jak również rozwijania takiej broni.
Now this treaty is in danger because of Russia's actions. After years of denials, Russia recently acknowledged the existence of a new missile system called nine M seven two nine. Russia has not provided any credible answers on this new missile.
Amerykańska ambasador przy NATO mówiła nawet, że Stany Zjednoczone mogą chcieć zlikwidować te pociski, choć nie powiedziała, w jaki sposób. Moskwa uznała takie słowa za niebezpieczne. Sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg powtórzył, że Rosja od wielu miesięcy jest zagrożeniem bezpieczeństwa na świecie. Po aneksji Krymu przez Rosję i wybuchu wojny na wschodzie Ukrainy NATO utworzyło nowe siły szybkiego reagowania. Do Polski i krajów bałtyckich wysłano dodatkowe oddziały wojsk, a teraz sojusz zmienia swoją strukturę dowodzenia.